Cześć, dzisiejszy odcinek będzie takim dodatkiem do poprzedniego odcinka, ponieważ nie powiedziałem o jednej dość istotnej rzeczy. W programowaniu istnieje coś takiego jak null. I tenże null oznacza nicość, pustkę, brak wartości i tak dalej. Mogę przypisać do zmiennej typu string napis, mogę przypisać tą wartość null. I fajnie, natomiast jeżeli będę chciał teraz na napisie wykonać jakąkolwiek operację, na przykład zamienić wszystkie wystąpienia ABC na DEF, po kropce na zmiennej można pewne operacje wykonywać. Jeżeli <clears throat> będę chciał zamienić teraz wystąpienia tych znaków na te znaki, no to będzie problem, dlatego że napis jest nullowy. On oczywiście w tym momencie językowo nie ma z tym problemu, to znaczy ja mogę zbudować, czyli sprawdzić poprawność i stworzyć egzeka, zbudować. Mogę zbudować, nie ma problemu, tak, aplikacja. Natomiast ona nie będzie działać. Zaraz zobaczymy, jak to nam się objawi. Console read key na końcu, żeby nam się konsola nie zamknęła. No i jedziemy z tym koksem. O właśnie. I tu mamy tak zwany wylot. Wystąpił wyjątek null reference exception, czyli odwołanie do obiektu nie zostało ustanowione na wystąpienie obiektu. To jest taki fajny tekst, który programiści po prostu uwielbiają, kochają i jeśli go widzą, to się bardzo cieszą. A tak na poważnie, no to się stało dlatego, że na nullu nie można wykonywać żadnych operacji. Co się stanie, jeżeli, czyli żebym zrobił tego replace'a, po prostu musiałbym tutaj wpisać jakąś wartość A, B, C, D, E, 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 E. Dobra. <clears throat> Zróbmy takie coś i teraz napiszmy console write line ten nasz napis, żeby było wiadomo, co tu się dzieje. Jeszcze, żeby było ciekawiej, to tę operację, którą tutaj wykonujemy, replace, ona nam stworzy nową wartość w tym miejscu, ale ta wartość, czyli ta po zmianie, ale ta wartość nie zmienia nam napisu. To znaczy napis jest używany do tego, żeby wykonać operację replace. Tworzy się nowa wartość, która nie jest zapisywana w napisie, więc żeby ten napis stał się tą wartością, trzeba przypisać. Mówiąc krótko, to nam daje wartość po zmianie i tą wartość należy przypisać do zmiennej napis. Zobaczmy, czy nam to zadziała.
Tak. Widać, że te trzy literki A, B, C zostały zmienione. Teraz <clears throat> powiedziałem, że niektóre typy mogą być nullowe. To znaczy, jeżeli zrobimy integera i przypiszemy do niego nulla, no to kompilator już w tym momencie powinien mi powiedzieć dokładnie, no nie da rady, bo int nie jest nullowe, nie jest typem o wartościach nullowych. I teraz w jaki sposób to zrobić, żeby integer jednak tego nulla przyjął tak na siłę trochę, niezgodnie z jak gdyby podstawowymi założeniami języka? Należy użyć znaku zapytania. O, w ten sposób. W tym momencie mówimy, nasz integer może być nullowy. Generalnie te typy liczbowe, one nie są nullowe. Także takie krótkie uzupełnienie odnośnie typów danych. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.